Bardzo często szukamy w naszym życiu jakiejś stabilizacji. Lubimy mieć wypracowane schematy, wypracowane metody, jak rozwiązywać taką czy inną sprawę, jak realizować takie czy inne zadanie. I rzeczywiście taka stałość funkcjonowania daje nam jakieś poczucie bezpieczeństwa. Ale to też powoduje, że kiedy coś się zmienia, czy to w życiu rodziny, nowe sytuacje, czy kiedy coś w jakiś znaczący sposób zmienia się w miejscu pracy, budzi to bardzo często niepokój i niezadowolenie. Podobnie w życiu Kościoła. Wiadomo, że w tym funkcjonowaniu Kościoła, który kontynuuje misję Chrystusa, wiele rzeczy jest niezmiennych, to co wprost pochodzi od Chrystusa, ale pewne metody działania się zmieniają i bywa, że dla niektórych staje się to jakimś problemem, trudno im to zaakceptować. Nawet po tylu latach są ludzie, którzy do dzisiaj nie potrafią jakoś do końca przyjąć to, że liturgia w Kościele odbywa się w językach narodowych, że do Komunii Świętej po przyklęknięciu jednak podchodzi się w postawie stojącej. Można podać inne jeszcze sytuacje. I możemy się zastanawiać, czy rzeczywiście takie stałe schematy działania, takie budowanie małej naszej stabilizacji jest czymś dobrym, czy też złym. Kiedy spojrzymy na apostołów, którzy dzisiaj, 50 dni po zmartwychwstaniu Pana Jezusa, trwają w wieczerniku, możemy się domyślać, że i oni w jakiś sposób już do tej sytuacji się przyzwyczaili. Wiedzieli już, że Pan Jezus zmartwychwstał, że ci, którzy próbowali Go zniszczyć, przegrali. Ale jak wspomina Pismo Święte, pomijając to, że przeżyli szereg spotkań ze zmartwychwstałym Chrystusem, że zgodnie z Jego poleceniem od chwili wniebowstąpienia Pana Jezusa modlili się, trwając w oczekiwaniu na zesłanie Ducha Świętego, to poza tym niewiele robili, aby wypełnić tę misję, którą ich Mistrz im powierzył. Pismo Święte zaznacza, że oni ciągle trwają zamknięci w wieczerniku z obawy przed Żydami. I wreszcie nadszedł ten dzień, dzień Pięćdziesiątnicy. I słyszymy, że nagle dał się słyszeć z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wiatru, zstąpił na nich Duch Święty i stało się coś niezwykłego. Ten Duch Święty jakby wewnętrznie popchnął ich do konkretnego działania.
Nagle znajdują w sobie dość odwagi i siły, aby otworzyć drzwi wieczernika, aby wejść na ulicę Jerozolimy, gdzie zebrane były tłumy Żydów, którzy przybyli na święto Pięćdziesiątnicy i w tym środowisku, które te 50 dni wcześniej wołało na temat ich mistrza, ukrzyżuj ich, ukrzyżuj go, zaczęli robić to, czego jeszcze dzień wcześniej sobie nie wyobrażali. A więc głoszą z odwagą, bardzo jasno, konkretnie prawdę o Jezusie Chrystusie. O tym, że zapowiedzi nadejścia Mesjasza, Zbawiciela w Jego osobie, w Jego misji już się wypełniły. I okazuje się, że to ich działanie przynosi wspaniałe efekty. Tłumy słuchają ich z uwagą, bardzo wielu przyjmuje wiarę w Chrystusa i przyjmują chrzest. Widać, że szukanie stabilizacji to nie jest coś, co powinno być istotne w życiu ucznia Chrystusa. Uczeń Chrystusa to ten, kto przede wszystkim stara się być do dyspozycji Ducha Świętego. Stara się odpowiedzieć na te wezwania, które ciągle na nowo każdego dnia Pan Bóg przed nami stawia, które nam powierza z pełnym zaufaniem, że staniemy się przedłużeniem Jego miłości w dzisiejszym świecie. Że tak jak to usłyszeli apostołowie jako ich zadanie, dzięki nam ludziom Ewangelia Chrystusa będzie mogła dotrzeć aż na krańce świata, będzie głoszona aż po kres czasów. To bycie do dyspozycji Ducha Świętego, gotowość do odczytywania, do wypełnienia tych zadań, które Pan Bóg nam powierza, oznacza, że chcemy ten głos Ducha Świętego usłyszeć, a to dokonuje się w bardzo różny sposób. Może być tak, że Pan Bóg po prostu wewnętrznie w jakiś sposób nas pobudzi do podjęcia jakiegoś działania, do tego, aby porozmawiać ze współmałżonkiem czy dzieckiem na jakiś ważny temat, który nas nurtuje. To może być jakieś zdarzenie, które jest wezwaniem do konkretnej postawy. To może być poczęcie dziecka nawet nieplanowanego, które będzie zaproszeniem, aby to nowe życie z wdzięcznością przyjąć i otoczyć je miłością, zapewniając mu właściwe warunki życia i rozwoju. To może być okazja do tego, aby uczynić coś dobrego, aby w takiej czy innej rozmowie czy spotkaniu dać świadectwo o Jezusie Chrystusie, bronić Jego Ewangelii, bronić prawdy, które z kart Pisma Świętego przyjmujemy.
To otwieranie się na Ducha Świętego, to bycie do dyspozycji Pana Boga z jednej strony wydaje się trudne. Apostołom przecież rzeczą niemożliwą wydawało się jeszcze chwilę wcześniej, że mogą wyjść do tłumów i głosić Chrystusową Ewangelię. Ale kiedy człowiek na tego Ducha Świętego się otworzy, to doświadcza, że Duch Święty nas naprawdę przemienia. Czytamy, że Duch Święty jest tym, który doprowadzi nas do całej prawdy. A więc ci, którzy pozwalają Mu się prowadzić i sami będą potrafili przyjąć prawdę Ewangelii, przyjąć mądrość Bożych przykazań i będą potrafili te prawdy przekazywać innym. Duch Święty jest tym, który uzdalnia nas do nazywania Chrystusa Panem, Zbawicielem. On prowadzi nas na modlitwie. Duch Święty jest tym, który pomaga nam budować jedność wśród braci i sióstr, wśród których żyjemy. On uzdalnia nas do wypełniania każdej misji, którą Pan Bóg nam powierza. Dlatego warto o tego Ducha Świętego prosić, bo Go naprawdę potrzebujemy, aby być konsekwentnymi, wiernymi uczniami Chrystusa. Duch Święty zstąpił po tym, jak Pan Jezus kazał swym uczniom przez 9 dni trwać na modlitwie w oczekiwaniu na Jego przyjście. I nam potrzebna jest ta postawa modlitwy, to ten trud wsłuchiwania się w głos Pana Boga, trud poznawania Jego Ewangelii, to proszenie Go, aby On rzeczywiście nas prowadził, a my byśmy rzeczywiście umieli tą drogą, którą On nam wskazuje, podążać. Kiedyś do jednego z księży przyszła kobieta, która jakoś nie potrafiła pogodzić się z tym, że według nauki Kościoła nie jest rzeczą moralną stosowanie antykoncepcji. A ksiądz jej powiedział, aby najpierw poszła do pobliskiego kościoła, aby tam przez 15 minut wpatrywała się w Chrystusa Eucharystycznego, słuchała tego, co On do niej będzie mówił i dopiero potem wróciła, aby ta rozmowa mogła być kontynuowana. Kobieta wyszła zdenerwowana, z trzaśnięciem drzwiami, z pretensjami, że została tak potraktowana. Nie wiem, czy ten ksiądz postąpił dobrze, ale jest prawdą, że przyjęcie Chrystusowej nauki, Chrystusowej Bożej woli, tych zadań, które Pan Bóg nam powierza, staje się dla nas możliwe przede wszystkim wtedy, kiedy jesteśmy z Panem Bogiem zjednoczeni. Wtedy, kiedy rzeczywiście otwieramy się na Jego miłość, Jego łaskę, na prawdę, którą On nam przekazuje.
Warto też zauważyć, że Pan Bóg wybrał na zesłanie Ducha Świętego bardzo konkretne święto, Dzień Pięćdziesiątnicy. Dla Żydów w najstarszej tradycji to było święto dziękczynienia za plony ziemi, ale dość szybko tej uroczystości nadano także dodatkowe znaczenie. To było jakieś radosne wspomnienie dnia, kiedy Pan Bóg narodowi wybranemu przez Mojżesza przekazał dekalog, prawo, 10 Bożych przykazań. Jeżeli Pan Bóg przychodzi do nas, kiedy Duch Święty stąpi do nas właśnie w tym dniu, i to jako ten, który doprowadza nas do całej prawdy, to znaczy, że On chce nas także prowadzić do tego, abyśmy te Boże przykazania, które Chrystus w swoim nauczaniu nie podważył, ale potwierdził, a nawet nadał im jeszcze bardziej pogłębione znaczenie, duchowy wymiar. Ten Duch Święty jest nam dany po to, abyśmy te Boże przykazania nie odsuwali gdzieś poza naszą świadomość, pamięć, ale byśmy uczyli się te przykazania rozumieć i wypełniać. Jeżeli w rozmaitych środowiskach chrześcijan także dzisiaj próbuje się raczej słuchać ducha tego świata, który wskazuje nam rozmaite usprawiedliwienia dla działań, które są sprzeczne z Bożym Słowem, choćby w zakresie przekazywania życia, życia rodzinnego czy podejścia do ludzkiej seksualności, to Duch Święty jest nam potrzebny do tego, abyśmy umieli jednak Panu Bogu ufać, Jego mądrość rozpoznawać i według niej układać nasze życie. Prośmy Ducha Świętego, aby przyszedł i do nas, abyśmy umieli być do dyspozycji Pana Boga, abyśmy z zaufaniem przyjmowali te zadania, które On nam powierza, abyśmy z zaufaniem przyjmowali tę prawdę, te wskazania dotyczące naszego życia, jakie On nam daje w Bożych przykazaniach. Prośmy często Ducha Świętego, aby do nas przychodził, rozpalał nasze serca, nas przemieniał i prowadził. Amen.